Ja eksplozywnie uderzam albo eksplozywnie kopię. Więc połączenie tych dwóch elementów, szybkiego i precyzyjnego, precyzyjnego przemieszczania się z możliwością szybkiego i mocnego uderzania, to jest kwintesencja treningu, który się w walce powinien zawierać. Bardzo szybko się przemieszczamy, nigdy nie stoimy w jakichś statycznych pozycjach, bo stajemy się wtedy nieruchomym celem i takiego gościa jest zlikwidować bardzo łatwo. Dlatego się musimy przemieszczać, a jak odpalamy, no to to jest na sto fajerek. I te sto fajerek to były te ćwiczenia, które mniej więcej żeśmy robili, które pozwalają nam tą siłę eksplozywną nóg, rąk w połączeniu z rotacyjną pracą tułowia zbudować. Natomiast to, co teraz będziemy robić, to będzie koncentracja na, generalnie na pracy nóg. Ja Wam pokażę pewne drille, pewne procedury, które są na początku proste i ogólne i generalnie do każdej dyscypliny się zawierają, ale będę też chciał wprowadzić kilka takich elementów, które już są specyficzne do tego, co możemy wykorzystywać w sportach walki, że, że dokładając na przykład ciężarek, to już będzie przemieszczanie się z jednoczesnym uderzaniem, że, że te dwa elementy już będą, będzie można połączyć. Podzielmy się na dwie grupy, jedna grupa będzie do jednej drabinki, druga do drugiej. Tak żeśmy mniej więcej byli podzieleni na, na testy. Pierwszy drill, który, który, który pokażę, to będzie polegał na szybkim przebiegnięciu całej drabinki w taki sposób, żeby za każdym razem noga wpadała w środek tego kwadratu. Tutaj do tego dołączymy jeszcze pracę rąk i pracę barków, ponieważ w momencie, kiedy, kiedy te ręce nam całą zabawę wspomagają, to ma to po prostu większy, jest większy aspekt dynamiczny, więc jak, jak przebiegamy przez drabinkę na początku powoli, to tutaj nam rączki wzdłuż bioder pracują. Jest ważne, żeby tymi rękami pracować, bo to jest, to jest tak, że e, jeśli wyłączymy ten ruch, to ten ruch nóg po prostu będzie mniej efektywny. I cały drill na szybkości w ten sposób będzie wyglądał. Teraz, tak jak powiedziałem, zaczniemy powoli, żeby to było rytmiczne przebiegnięcie, żeby to było jedno tempo i dopiero wtedy dodajemy szybkości, żeby nie było tak, że w połowie drabinki nam się nogi pogubią i gubimy rytm. Ręce pracują, nogi pracują, jedno okno, jeden, jeden krok.
A skończenie sprintem całej zabawy powoduje, łączy to, co już mówiłem wcześniej, że ta szybka praca nóg tymi dwoma, trzema krokami zamienia się na eksplozywną. To nie chodzi o to, żeby biec dziesięć metrów, tylko żeby te dwa, trzy następne cztery kroki, one były po prostu na odejściu. Na wydłużonym kroku, ale na mocnym i szybkim kroku. Ok? Pytania? No to dwie grupy, jedna grupa do jednej drabinki, druga. Praca, praca też polega na tym, że wchodzimy do, do okienka, ale teraz za każdym razem obydwie stopy wchodzą do tego samego. Ok? Ten, ten drill już jest do wykonania na prawą i na lewą stronę, że na, na początku jest prawa noga atakująca, a w drugiej serii to robimy w zasadzie, że lewa noga wchodzi pierwsza, prawą dostawiamy, lewa jest atakująca. Ok? Lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa. Druga seryjka, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa. Dokładasz pracę rąk, bo tu pracy rąk tu u Was na tym etapie jeszcze nie ma. Dlatego się trzeba uczyć od samego początku, powoli, a potem szybkość to jest tylko następny etap w procesie yy, nauki tego wszystkiego. Ok? Jeszcze po dwa razy, troszeczkę wolniej, ale na lewą i na prawą nogę, ale zwróćcie teraz uwagę, żeby zrobić to precyzyjnie i żeby dołączyć do tego jeszcze pracę rąk. W kolejności to będzie, jak po polsku Kasia będzie lateralny, to z łacińskiego jest, nie?
Boczny.
Boczny, lateralny, boczny.
Boczny. Boczny.
Więc to jest drill, w którym będziemy się posuwać w bok. To ćwiczenie żeśmy już też zrobili, które się nazywa switch, przeskok, ale jednocześnie jak będę, jak będę przeskakiwał, to się będę przemieszczał w lewo i do tego mam dołączoną pracę rąk. Proste? Zaczynam drill mając nogę w pierwszym oknie. Wychodzę tą nogą z okna i w to miejsce ląduje prawa noga. Wchodzę lewą nogą po raz pierwszy do drugiego okna, wkładam tą prawą nogę. Każda noga przechodzi przez każde okno, jednocześnie przesuwając się do boku. I to już jest drill, który można robić na lewą stronę albo na prawą, tylko ruszam się w prawo.
Trzeba spróbować. Powoli, praca rąk, raz na jedno. To ćwiczenie po rozgrzewce osiem do dziesięciu powtórzeń różnych drilli, jak one już będą opanowane, i to wystarczy. Nie ma, nie ma co z tym przesadzać. To, to wystarczy. Wody trochę popić, bo woda nam też pomoże utrzymać, zmniejszyć tonus mięśniowy. Także macie wodę teraz, panowie, po dwa łyki zrobić. Kolejny, kolejny drill boczny, lateralny będzie polegał na tym, że wchodzę, zaczynam drill na zewnątrz i troszeczkę przed i wchodzę do przodu lewą nogą, dostawiam prawą, wystawiam lewą, wystawiam prawą. Lewa, prawa, wyjście, prawy, lewa, prawa. Lewa, prawa, lewa, prawa. Lewa, prawa, lewa, prawa. To jest podwójny, szybszy drill, tak samo jak ten masz pojedynczy do, do klatki, potem masz podwójny do klatki. To ten sam jest boczny na lewą i na prawą stronę. Tutaj ręce pracują troszeczkę wolniej, ale bardziej płynnie jest. Wejście, wyjście, wejście, wyjście, wejście, wyjście. One pracują jeden ruch na dwa kroki. Tak jak, prawie tak jak w tańcu.
Takie ładne.
I oczywiście następny element to jest po prostu ręce pracują dwa razy wolniej niż w poprzednim drillu. I znowu to jest na lewą i na prawą stronę. No, żeśmy, żeśmy wchodzili, wchodzili i wychodzili na zasadzie, to my możemy do tego już dołączyć pracę rąk z uderzeniem. Tu mamy teraz dwie rzeczy w jednym, że pracują nogi, ale też pracują ręce już jako uderzenie. Możemy to robić z piłką lekarską, że w tym samym czasie, jak się przesuwamy, to pracują nam obie ręce. I to z tego robi się ćwiczenie szybkościowe, ale jednocześnie koordynacyjne, które można od razu replikować pod kątem zadań, jeśli chodzi o walkę. Synchronizacja pracy rąk i nóg to jest to, o co nam w tym generalnie chodzi. To tyle, jeśli chodzi o, o kombina-, kombinatorykę tego treningu szybkościowego, już pod kątem podłączenia pod, pod sztuki walki. Taki drill, on jest prostszy. Pracujemy do środka i na zewnątrz, do środka, na zewnątrz, do środka, na zewnątrz i co drugą, co drugą e, klatkę wchodzimy, wyskakujemy, co drugą jesteśmy w środku.
Go! Będziemy się poruszać w przód, jedna noga będzie atakująca, a ta druga to generalnie ona będzie się przesuwała ręką od uszy drugą nogę. Cała zabawa polega na tym, że ta noga, która atakuje, ona w tym momencie pracuje wysoko i tu jest duża, duży komponent, jeśli chodzi o rotację i pracę barków. Jak widzicie, ta noga, ona w ten sposób się przesuwa. Cały ruch jest wykonany tutaj. Ja się cały czas przesuwam do przodu precyzyjnie, że stawiam nogę w pudełku, ale jednocześnie non-stop progresywnie się przesuwam do przodu. I to jest znowu praca na lewą i na prawą nogę. Po dwa razy na lewą i na prawą. Idziesz do szkoły, zaczynasz pisać literki w linijkach, to jak zaczynasz? Powoli. Kaligrafia, dopiero potem to wszystko jest biegłość. I tu jest to samo. Jak prawa noga idzie do góry, to lewy łokieć idzie do przodu, a prawy jest w odwiedzeniu. To można zrobić wolniej, ale tu musi być, musi być ruch. Przenosi się generalnie do struktury walki, ale on zwiększa zakres ruchu, jeśli chodzi o pracę barków, o, o mocniejszy skręt i to wyjście tutaj kolanem jest o wiele mocniejsze. Szybkościowo ten ruch będzie krótszy, ale też trzeba pamiętać, żeby to było na szybkości zrobione pracą barków. Zróbcie jeszcze raz powoli, dwa razy, powoli, z dużą rotacją. Lewą nogę mam z przodu, prawa jest ustawiona, prawa jest ustawiona w boksie i zaczynam, zaczynam pierwszy krok do, do przodu lewą nogą, a prawą na zewnątrz. Na zewnątrz. I posuwam się do przodu. Każde okno atakuje jednym krokiem do przodu, a druga noga się porusza raz na jedną stronę, raz na drugą. Znowu powoli. Tutaj jest dużo pracy bioder. I też Wam pomagają ręce. Ten drill znowu jest na lewą nogę do przodu albo na prawą nogę do przodu.
Jedziemy. To pracuję już rękami i znowu to jest ćwiczenie szybkościowe plus koordynacja plus element uderzenia. Co drugi, co drugi ruch jest strzał. Ok. Next one. Zaczynamy w ten sposób, że prawa noga jest w pierwszym oknie, druga jest na zewnątrz. Pierwszy skok robimy z rotacją biodra o dziewięćdziesiąt stopni. Następny krok jest rotacja w drugą stronę o dziewięćdziesiąt stopni i o dziewięćdziesiąt. One more. Noga w pierwszym oknie, wchodzi noga do środka, wychodzi na zewnątrz. Do środka, na zewnątrz, do środka, na zewnątrz. Raz do środka biodro, raz drugą. Panowie, tutaj jest ważne, żeby nie pracować tylko nogami, tylko żeby mając biodra w tej pozycji, ustawić je w tej, a nie tylko nogę wrzucić. Tu musi być całkowita zmiana. Zmiana. Raz jestem w tą stronę, do przodu, w drugą stronę, do przodu, w lewo, do przodu, w prawo, do przodu. Gotowi? Stoisz przed drabinką, wchodzisz prawą nogą, lewą nogą, prawą wychodzisz na zewnątrz. Lewa, prawa, na zewnątrz. Prawa, lewa, na zewnątrz. Lewa, prawa, na zewnątrz. Obie nogi przechodzą przez, przez boks. Powoli. Każda noga, każda noga jest w boksie i każda noga pracuje na zewnątrz, raz na prawo, raz na lewo. Jeszcze raz.
Spokojnie.
Jeszcze raz. Panowie, popatrzcie zanim zaczniecie robić, bo, bo przez patrzenie się uczy.
Jedziemy! Anyway, tu można kombinować i utrudniać to ćwiczenie. Znowu to podnosić do, do kolejnego szczebla. Szybkość, precyzja, koordynacja.